Witam, witam. W tym filmiku kontynuujemy omawianie kart Tarota. W tym filmiku właśnie omówimy sobie kartę Diabła, czyli Atu 15. Karta Diabła jest jedną z, no, głównie z negatywnych kart. Mówi o nałogach, przestępstwach, o czynach niezgodnych właśnie z prawem, pokusach, zdradach. Ale karta diabła mówi też o tym, może mówić o tym, że na przykład ktoś nas obmawia, tak, robi nam tak zwane koło dupy, gdzieś tam nas zdradza, tak, zdradza nasze tajemnice, jest wobec nas no po prostu nie fair, jest zawistna. Diabeł jest to też jedna z kart, która może sugerować, że jesteśmy objęci, obciążeni jakąś klątwą bądź urokiem. <clears throat> Także tak się prezentuje karta diabła i jego symbolika. Tak w dużym skrócie.